No i witam wszystkich serdecznie. Szykujemy się do kolejnej wyprawy. Tym razem Ryanairem lecimy do Wenecji. Całą relację Wam opublikujemy z tego, jak tam dotarliśmy, gdzie spaliśmy, jak się przemieszczać. Także wszystko przed nami.
Zameldowaliśmy się na kempingu. Dostaliśmy opaski, klucz do pokoju, mapkę. Kemping oferuje dowóz do Wenecji na wyspę. dwa pięćdziesiąt w jedną stronę. Od rana do dwudziestej drugiej. Powroty są do dwudziestej drugiej trzydzieści, też dwa pięćdziesiąt.
No i dotarliśmy. trzysta sześćdziesiąt dziewięć. W takim czymś tutaj będziemy kilka.
Dobrze jest, dobrze jest klima.
Chodźcie dalej.
Wchodzimy, wchodzimy, tak.
Aha, tu jest, tu jest łazieneczka.
Idziesz pierwsza z brzegu?
A. Aha, i tu jest kibelek, łazieneczka. To jestem ja. Jeszcze zrzucę tylko plecaczek. Aha, to ten salon jest taki.
Ja też, ja lubię taki wypas salon z kuchnią.
Salon.
Światełko zapalimy, poczekajcie, kochani.
A tutaj jak wy piętrowo będziecie spali? A nie, wy se stegujecie. Też macie kibelek, łazienkę? Pokaż. Aha, no to fajnie. To super. Klimę by trzeba było włączyć na pewno. No to wam powiem szczerze, że jest okej.
No to dobra.
No ja tutaj nic więcej nie potrzebuję tak naprawdę.
Jest super, ok. Także to tyle, co bym chciał Państwu na tą chwilę pokazać.
Czy mamy otwarte? Nie, tam otwórz. Albo tu można otworzyć.
Nie, tu. O. I tak właśnie mamy. O. No, wszystko jest do dogadania.
Taka droga na skróty jest do sklepu.
Dlaczego na skróty, żonko?
Bo taka skrótowa droga.
Aha, bo widziałaś tam druty.
Wychodzi się z kempingu, wchodzi się takim ładnym tunelem
Fajnie to wygląda, fajne te grafici, grafity.
i można sobie przejść do sklepu. Sklep jest kilometr. Taki, który jest dłużej otwarty. Przyjechaliśmy późno. To musimy coś sobie kupić. Kupiliśmy sobie kebaba, żeby sobie przekąsić. Kole. Chwilę posiedzimy. Jutro rano idziemy na autobus. O dziewiątej wyruszamy po śniadaniu. Dzień doberek. Mamy kolejny dzień. Dzisiaj będzie dzień pełen wrażeń. Wyszliśmy z naszego domku i idziemy na śniadanko, które mamy w cenie domku. Za domek pięcioosobowy zapłaciliśmy dwieście pięćdziesiąt osiem euro za dwie doby ze śniadaniem. Wychodzimy z domku na główną alejkę. Tutaj te domki są dwuosobowe. Byliśmy zobaczyć taki domek, to praktycznie jest, wchodzi się bezpośrednio do sypialni i z boku jest łazieneczka. A nasz, jak już widzieliście wczoraj, ma dwie sypialnie, mini salonik z kuchnią, ale stan tego domku to, to jest masakryczny. Te dwuosobowe jakby były nowsze i lepiej wykonane w środku. Ten nasz to pozostawia wiele do życzenia. Deska cała się rusza, mało nie spadłam z kibelka. Jakieś dziury w podłodze pozaklejane są plastrami, ale to może wam później pokażę, bo wczoraj jak dotarliśmy do domku, to już było ciemno.
A tak wygląda nasze śniadanko. Beatka zadowolona. Zadowolona. Tutaj mamy taki, że tak powiem, szwedzki stół. I z tego szwedzkiego stołu pobiera się wszystkie te rzeczy, które tutaj się znajdują na stole.
Na które ma się ochotę.
Oczywiście każdy bierze co, co chce. Pokażę wam tak z bliska.
Mamy coś do mleczka. Croissanty. Ciasto jakieś. Tu stoi Arek.
Hello.
Hello. Tutaj mamy bułeczki. Iza. Ona teraz na białku leci, to tak, serek. I tu mamy jajeczniczkę, mięsko, boczuś, paróweczki, jajeczka, jabłuszka. Czyli generalnie wszystko to, co ludziom smakuje, co Europejczykom smakuje. Także tak to wygląda. A my idziemy dalej jeść i jedziemy do Wenecji. No i wystartowaliśmy spod kempingu. No i gdzie jedziemy?
Do Wenecji, Murano i Burano.
Murana, Burana, Wenecja. Bach. <laughs> Kemping mamy tu z boczku.
O, tam miejsce na kampery jest, widzisz?
O, miejsce na kampery, to rzeczywiście tu kamperem można przyjechać. Potężny kemping. Także i tutaj nas. O!
Jest jedenaście kilometrów na to miejsce. Na pieszo to by było trzy godziny.
jedenaście.
Tak mi pokazuje.
U, to jednak się nie przejdziemy.
Nie, dwie i pół godziny pieszo.
Na pieszo jesteśmy w domu.
jedenaście kilometrów. Takie baseny na statki zjeżdżalnie, nie?
Oni naprawiają.
Chciałabym taki kiedyś pływać.
A idziemy na ten kawałek?
No tu życie, jak w każdym jednym mieście, trwa. D H L funkcjonuje jak w normalnym świecie. Z tym, że tu pływają. No i co? Dotarliśmy. Kolejna miejscówka. Przyjechaliśmy autobusem za jedyne dwa pięćdziesiąt i stąd też będziemy wracać też za dwa pięćdziesiąt. Z tym, że co pół godziny są wyjazdy z naszego kempingu od ósmej trzydzieści pięć i tak w zasadzie później dziewiąta i tak praktycznie cały czas.
Tak, od ósmej trzydzieści pięć.
Aczkolwiek trzeba się zapisywać, żeby móc sobie spokojnie móc sobie spokojnie zwiedzać całą resztę. Teraz będziemy szukać przeprawy na Burano, po czym później będziemy szukać przeprawy na Murano.
Musisz tak o, po, po, powiększ, żeby sobie kliknąć na tą kropeczkę, gdzie jesteś.
Naradzamy się.
Tutaj na dole masz, masz mam zapisz.
A, coś tutaj Beata pokazała. Idziemy teraz kupić bileciki całodniowe na wszystkie linie tramwajowe, jakiekolwiek tutaj w Wenecji są, czy tam tramwaje wodne. Także damy Wam znać gdzie i za ile, prawdopodobnie dwadzieścia pięć euro, ale to jeszcze jak będziemy kupować, to damy Wam znać, jak to wygląda. I tu pokażę Wam jedną z ciekawostek. Słuchajcie, żeby nie syfić na ulicach, bardzo często jest to widziane w Niemczech właśnie, gumy ponaklejane wszędzie. Tu wpadli na taki pomysł, już Wam pokazuję jaki, że ponaczepiali takie tabliczki i tu wchodząc do Wenecji przykleja się gumę, żeby nie syfić na ulicach miasta. Ciekawy pomysł, co nie? Dajcie znać, co o tym sądzicie. Myślę, że fajne rozwiązanie. Normalny transport, który tu przebiega. Wszystko funkcjonuje na zasadzie normalnych dróg, z tym, że tutaj po wodzie. A my w dalszym ciągu idziemy. Chcemy kupić, chcemy kupić bilety całodniowe.
Pięknie to wygląda. Przyszliśmy z tamtego miejsca, przeszliśmy przez ulicę i dotarliśmy do tego miejsca. I tutaj właśnie kupicie bilet całodniowy, tak jak widać, na transport. No i tak jak żeśmy prędzej mówili, bilety kosztują dwadzieścia pięć euro. I sobie idziemy dalej. I tutaj się już zaczyna Wenecja. Także tutaj gdzieś będziemy wsiadać, ale to musimy sprawdzić, bo tam jest rozpiska, co nie?
Jak sprawdzałam wcześniej, to dwunastka jedzie na wyspę. Szukamy teraz naszego tramwaju wodnego, który ma nas zabrać na wyspę Murano. Jest tutaj trochę tych przystanków. Z tego, co tak zdążyliśmy zauważyć, to tramwaje odpływają tak co piętnaście minut. Mamy nadzieję, że trafimy, wsiądziemy do odpowiedniego, ale nawet jeśli nie, to się nie martwimy, bo mamy bilety dwudziestoczterogodzinne i możemy wszystkimi tramwajami pływać, całą komunikacją miejską jeździć przez cały dzień.
To się przepłyniemy.
Także nie ma stresu. Damy radę.
C D, tutaj.
O, tu jest trójka.
Tu jest trójka D, ale to o którym jedziemy? D czy G?
No trójka na Murano. Dziewiąta pięćdziesiąt.
Na Murano.
Która jest?
No to teraz jedzie jechać. Aha, to się tylko tak przybliża. A, to już nie ma miejsca.
No, obładowane. Testujemy, czy wpuści nas na priorytet. Nie. <laughs> Karta nie. Nie dobra. Trudno, myśleliśmy, że na wkręta wejdziemy.
Karta rutyniata.
Ale czyli czyta.
A teraz Murano czy Burano to jest?
Chodzimy. Murano.
Murano.
Stąd nie ma na Burano. I tam jest trójka.
Czekajcie, my wsiadamy w to co teraz? Nie. Popłynęło? Pani?
Musimy zobaczyć.
Witam Was już na wyspie Murano. Muszę Wam powiedzieć, że jest tu bardzo, bardzo dużo szkła.
Że wiesz, zrobiona postać, a tutaj
Na przystankach pokazuje się rozkład jazdy, rozkład odpływów, na której stacji macie wsiąść, także łatwo jest się zorientować. My jedziemy, płyniemy na Burano, mamy... Rysiu robi artystyczne zdjęcie, nie po mojemu.
No i co, dziewczyny testują limoncello.
Jak przystało na Włochy?
Jak przystało na Włochy. No i płyniemy na kolejną wysepkę, tym razem na Torcello.
Most bez barier. Można z niego spaść. Patrzcie, jak to fajnie tutaj też wygląda. No i dotarliśmy do kolejnego punktu. Patrzcie, gdzie jesteśmy.